Witam serdecznie wszystkie baranki na czytaniu horoskopów na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Horoskopy są do piątego stycznia. Przede wszystkim dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście, że oglądacie, lajkujecie, wpisujecie komentarze, subskrybujecie. Bardzo mi miło, że tak długo ze mną wytrzymujecie, trwacie i jesteście. Lubię dla Was czytać. I zanim przejdziemy do czytania, jak zwykle wybranie czui. Co Twoje serce czuje, co Ci dyktuje, to wybierasz. Karta jeden, dwa lub trzy. Karta jeden, dwa i trzy to są karty emocji, czyli emocje, jakie będą Ci towarzyszyć w tym miesiącu. Przechodzimy do czytania. Aura miesiąca, karta wieża. Wygląda tak jak taka wieża Babel. Ale to będzie głównie dotyczyło y, spraw związanych z biznesami, z finansami. I tutaj jakieś projekty y, ulegną drastycznym zmianom w grudniu. Dowiesz się czegoś, czy niektórzy będą musieli zapłacić, nie wiem, podwójne podatki, a nie będą na to przygotowani. Niektórzy będą musieli troszeczkę powstrzymać swoje emocje, bo się wkurzą i powiedzą, jak to tak nagle miało być inaczej, a jest inaczej. I tu nic na to nie poradzicie. Takie są przepisy prawne. Coś wejdzie i wam przeszkodzi. Nie będzie takie do końca, jakbyście myśleli. Bilans nie wyjdzie taki, jakby miał być. Ale pamiętajcie, nie samą kasą się żyje. Potrzebne są jeszcze emocje, uczucia. Baranki są raptusiewicze i mogą niechcący coś chlapnąć jęzorem w grudniu, a przez to ktoś już nie wytrzyma i powie basta, koniec, już tak nie będzie. Sprawy związane z seksem będą również dla Was bardzo ważne, ale bardziej raczej chyba na takiej zasadzie, żeby wyładować emocje i nerwy niż pociąg fizyczny. Początek miesiąca macie kartę śmierci, kartę mówiącą o tym, że właśnie już na początku miesiąca się o czymś dowiecie, o czymś, co wam, yy, wam będzie przeszkodą. Dla części z Was może to oznaczać kłótnię w związku, dla jeszcze innych może to oznaczać, że ktoś Wam robi koło pióra, albo że po prostu trzeba posprzątać na swoim podwórku. I tutaj takie troszeczkę huśtawki nastrojowe w związku z tym związane.
Środek miesiąca powiecie, basta, już dosyć. Teraz ja rządzę, ja mówię i będzie po mojemu. Po twojemu już robiliśmy. Tak ma być, jak ja powiedziałem i jak ja powiem. Baran pokaże swoje rogi. Koniec miesiąca, tutaj niestety mam podwójną wieżę. Tu wieża i tu wieża. Zobaczmy, czego będzie właściwie dotyczyć ta wieża, bo aż mi się to nie podoba. Tutaj karty mówią, zachowaj spokój, nie daj się sprowokować, to się zadziać musi, by oczyścić sytuację, byś mógł ruszyć, baranie, do przodu, ale zobaczmy, w jakim kierunku ta wieża bardziej nas ukierunkuje. No i tu będzie chodzić to, co mówiłam, o kasę. O kasę, o finanse, dziesiątka monet, czyli coś legnie w guzach. Jeśli macie interesy, dopatrzcie wszystkiego na ostatni guzik. Nie spóźnijcie się z jakimiś podatkami. Sprawdźcie, czy dobrze macie jakieś tam kasy fiskalne, nie znam się na tym, czy macie ZUSy wszystkie popłacone i tak dalej, i tak dalej. Czy podatki macie popłacone od nieruchomości, bo nagle może się okazać, że coś zaległego wyskoczy. Czy czynsze macie poopłacane, coś Wam się zwali na głowę, dodatkowe wydatki w grudniu. Nieprzewidziane, tak? Podwójna wieża. Uważajcie na to. Wasze myśli. Hmm, wasze myśli będą krążyły wokół tego, co ja właściwie mam zrobić. Jest to karta Rydwanu, mówiąca, że trzeba podjąć decyzję, a baran nie bardzo wie jaką. Najchętniej by tkwił w tym, w czym jest, ale niestety coś się wali na głowę i trzeba podjąć decyzję. Tu już się nie da tego przeczekać. Wasze czyny to zapijanie smutków, problemów i to jest taka ułuda, że da się to przeczekać, da się to zapić. No nie da się. A z pucharów mówi emocje. Trzymaj emocje na wodzy, nie daj się prowokować, tak? Bo niestety takim zachowaniem nic nie zrobisz. Nie zadziałasz, nie pomożesz sam sobie. Poproś też o pomoc. Twoje uczucia i tutaj westchnienia. Uczucia, coś się kończy. Więc jeżeli to był związek jakiś mm, ciężki, to tam się kończy, tam uczucie już umarło. Jeżeli był normalny, to taka trochę stagnacja i będziecie, postanowicie baranki w grudniu tak jakby trochę ożywić ten, ten związek. Natomiast jeżeli kogoś poznaliście dopiero co, no to jest szansa na coś fajnego, nowego, ale jeżeli kogoś tam poznaliście miesiąc wcześniej, to niestety to może ulec już zakończeniu. Takie targowanie się o jeszcze przedłużenie czasu w tych uczuciach. Jeżeli chodzi o finanse, tutaj Dogadywanie umowy i, i jakby zapinanie kontraktów na ostatni guzik, do tego uważajcie przy tych wieżach, tak? Bo tutaj ktoś może ci coś obiecywać, zobaczcie, jakie pokazuje gazetki i tak dalej, a de facto to się okaże, że to nie hotel na Hawajach, tylko slumsy, chata, po prostu jakaś tam, nie wiem, z trawy i to wszystko, tak? Więc miejcie oczy szeroko otwarcie, nie dajcie się sprowokować i wprowadzić na manowce. Jeżeli chodzi o zdrowie, to uważajcie przede wszystkim na przegrzania, nie ubierajcie się za ciepło, uważajcie na nogi, ręce, na kończyny, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Uf, udało mi się powiedzieć kończyna, nie koniczyny, jak mi raz mówię. Więc tutaj na to uważajcie i yy, tutaj karty mówią też, zabezpieczajcie się, żeby potem cię coś nie szczykało i nie bolało w krzyżu, powiedzmy. I tu też karta taka, żeby troszeczkę pójść, nie wiem, czy na solarium, czy do sauny, czy po prostu wygrzać się dobrze. Czyli jak gdzieś cię coś przewieje, no to nie wiem, yy, herbatka z rumem, czy grzane wino, coś w tym stylu. Wasze, yy, wasza rada. Udaj się do lekarza. Nie poradzisz sobie sam, sama z problemami. Udaj się do lekarza. Jeżeli masz noce bezsenne, jeżeli nerwy cię zżerają, nie obgryzaj paznokci, tylko idź do lekarza, weź coś na wyciszenie, odpoczniesz, spojrzysz na wszystko z innego punktu widzenia. Ostrzeżenie przed tym, żeby uważać, na co wydajemy pieniądze i uwaga na miłość, na uczucia. Coś tam może nie do końca być tak, może pora to uleczyć. Święta. A święta spędzicie jak zawsze, tak samo, raczej bez zmian. Bardziej dla dzieci, jeżeli macie związek, niż dla siebie. Bardziej na pokaz, niż faktycznie tak, jakbyście chcieli. Czyli na przykład, nie wiem, w łóżku z książką, ale nie zrobicie tego, bo nie wypada. I tutaj, jeżeli mogłabym radzić, to zrób tak, jak chcesz, ale baran nie posłucha, albo jego druga połowa nie posłucha, bo baran lubi błyszczeć. Tyle z czytania horoskopowego, tarotowego, a teraz wasze czuję. Co serce czuje, co ci dyktuje. Do wyboru było jeden, dwa i trzy. Dla tych z was, którzy wybrali kartę numer jeden, obawa. Możesz się bać, że nie na wszystko ci starczy, że nie wydolisz, że nie zepniesz wszystkiego na ostatni guzik. Zaufaj sile wyższej.
Skup się na domu, rodzinie, masz opiekę. Nie przegap ważnych chwil związanych z bliskimi tobie osobami. Zamiast siedzieć kolejny dzień w pracy i liczyć pieniądze, wyjdź do rodziny, spotkaj się ze znajomymi. To też jest potrzebne do życia. Karta numer dwa. Nadzieja. Nadzieja na to, że wszystko ci się uda. I bardzo dobrze, trzymaj się tej nadziei, ponieważ los nad tobą czuwa i przyniesie ci coś fajnego. Poczucie zadowolenia, spełnienia. Nadzieja to tak naprawdę mało, ale i bardzo, bardzo dużo. I trzeci wybór. Zaufanie. Zaufaj swojej intuicji, zaufaj temu, co ci podszeptuje. Bądź jak dziecko, dziecko, które yy, nie zna życia i idzie śmiało do przodu. Rzadko co mu się zdarza, że jest nie tak, jeżeli ma troskliwych rodziców, a ty masz. Więc zaufaj sobie, swojemu wewnętrznemu dziecku. Skończ pewne rzeczy i jest tak, jak jest, jak myślisz, jak czujesz. Mimo że rozum może ci tam mówić, to nieprawda, to nie tak, jeszcze cię gdzieś zwodzić, ale ty sam, sama w środku w sobie wiesz, co jest tak naprawdę grane. Okej, to by było na tyle. Do usłyszenia w nowych czytaniach na noworoczne przekazy, a dzisiaj jeszcze składam Wam życzenia spokojnych, radosnych świąt, szczęścia, zadowolenia. Ci, którzy nie spędzają, niech ten czas również mają bardzo miły i przyjemny, taki, jaki chcieliby mieć.
No.